Traore. W szeregach Legii wraca do składu Miroslav Radović, który w poprzednim meczu pauzował za kartki. Kosztem Jakuba Rzeźniczaka na prawą obronę wraca Artur Jędrzejczyk. Mecz zaczął się od nieśmiałych ataków Legii. To 7. minuta, dośrodkowanie Macieja Rybusa z rzutu wolnego i Ivica Vrdoljak główkuje obok bramki. Chorwacki pomocnik przechytrzył obrońców Lechii, ale Sebastian Małkowski tego uderzenia raczej się nie przestraszył. Przestraszyli się za to obrońcy Lechii tego efektownego dryblingu Vrdoljaka, z którego jednak Chorwat nie zrobił użytku. To odpowiedź Lechii. Zamieszanie w polu karnym, ale na posterunku Duszan Kuciak. Jeszcze jedno dośrodkowanie z prawej strony, drybling. I co? Znowu bezbłędnie słowacki bramkarz. W dodatku w tej sytuacji pan Tomasz Musiał odgwizdał spalonego. Do dzisiejszego meczu golkiper gospodarzy był niepokonany przez 555 minut i z każdą minutą coraz bardziej śrubował swój rekord. Kolejna akcja Legii. Rybus podaje do Luboi, ten do Wolskiego i co? Zablokowany strzał pomocnika z Łazienkowskiej. Młodzieżowy reprezentant Polski kilka dni temu obchodził 19. urodziny i od początku meczu był bardzo aktywny. Legioniści nie ustępowali, atakowali do ostatnich minut pierwszej połowy. To akcja Radowicza. Chyba za długo zwlekał z oddaniem strzału lub podaniem serbski pomocnik. Przez jego samolubne zachowanie Legia straciła idealną okazję na gola. To już ostatnie sekundy pierwszej części spotkania. Chaotyczna gra Lechii w środkowej strefie boiska i do piłki znowu dochodzą legioniści. Lewą stroną pędzi Wawrzyniak, wrzutka w pole karne. Jeszcze piłka należy do Legii, jest Ivica Vrdoljak, potężne uderzenie Chorwata i piłka w siatce. 1-0 dla Legii Warszawa. Szalona radość kapitana zespołu z Łazienkowskiej. Zobaczmy tę sytuację raz jeszcze. Obrońcy Lechii jakby się zdrzemnęli, Vrdoljak z wiarą do końca, ale też szczęśliwie, bo jak zobaczymy na powtórce, piłka musnęła jeszcze Łukasza Surmę. Zasłonięty Sebastian Małkowski nie mógł w tej sytuacji nic zrobić. W ostatnich sekundach pierwszej połowy legioniści zadali bardzo bolesny cios. Szał radości Macieja Skorży nie mógł nikogo dziwić. A najbardziej zdenerwowanym człowiekiem na stadionie był bez wątpienia Rafał Ulatowski. Szkoleniowiec Lechii miał ogromne pretensje do trójki sędziowskiej, że arbitrzy nie pozwolili wrócić na murawę Rafałowi Janickiemu. W poprzednim sezonie Lechia sensacyjnie ograła Legię 3-0 na jej terenie. Dzisiaj nie zanosiło się bynajmniej na powtórkę z rozrywki, także na początku drugiej części spotkania. To właśnie 56. minuta, indywidualna akcja Rafała Wolskiego, kapitalne zachowanie pomocnika Legii i bramka z cyklu Stadiony Świata. Legia prowadzi w tym momencie z Lechią Gdańsk 2-0, a my jeszcze raz zobaczmy fenomenalne zachowanie Wolskiego. Bez kompleksów minął jednego, drugiego obrońcę, atomowym strzałem pod poprzeczkę pokonał Sebastiana Małkowskiego. Jeśli trener Maciej Skorża zastanawiał się, czy warto stawiać na młodych piłkarzy, po tym strzale Wolskiego z pewnością pozbył się wszelkich wątpliwości.
To 65. minuta, znów próbuje Legia i znów zaczyna się od Wolskiego. Ten podaje do Luboi, Serb aktywny na prawym skrzydle, efektowne wycofanie do tyłu. Miroslav Radović! Wawrzyniak i słupek ratuje Lechię przed stratą trzeciej bramki. Co to była za sytuacja? Łapie się za głowę i Jakub Wawrzyniak, i Miroslav Radović. Z minuty na minutę nad Lechią zbierały się kolejne czarne chmury. To znowu Radović mija Małkowskiego, ale nie ma bramki dla Legii. Tym razem zdążyli w porę wrócić obrońcy z Gdańska. To jedna z nielicznych akcji Lechii w drugiej połowie spotkania. Hajrapetian pędzi z piłką, przebiegł z nią kilkanaście metrów, strzela równie mocno, co niecelnie. Takie uderzenie wywołało na trybunach tylko salwy śmiechu. Legia atakowała do ostatnich minut. To ponownie Miroslav Radović kapitalnie znalazł się w polu karnym gości. Strzela swoją 12. bramkę w tym sezonie, licząc wszystkie rozgrywki serbski zawodnik. Jak widzimy w powtórce, bardzo dobre, przytomne podanie Janusza Gola. Spóźniona interwencja obrońców Lechii z Janickim na czele. Radović wpada na Małkowskiego, ale zachowuje zimną krew do końca i piłka ląduje w siatce. To była niezwykle pechowa akcja dla Małkowskiego. Jak zobaczymy tutaj, Radović rozpędzony przypadkiem trafia go kolanem w twarz. Małkowski nie był w stanie już kontynuować gry, a że trener Rafał Ulatowski wykorzystał limit zmian, do bramki musiał wejść ktoś inny. Dramatyczny obrazek spod ławki rezerwowych gości. Bramkarskie rękawice zakłada Vytautas Andriuskevicius. I po chwili on również ma pełne ręce pracy. To jego niepewna interwencja po strzale Koseckiego, ale to wszystko nie ma już znaczenia. Legia wygrywa ósmy mecz w tym sezonie, psując trenerski debiut Rafałowi Ulatowskiemu.